Dzień dobry serdecznie. Zaczęły się klubowe Mistrzostwa Świata. Nowa historia, nowa era Realu Madryt, którą otworzył Xabi Alonso, ale otworzył w taki sposób, że już w tym pierwszym meczu fazy grupowej klubowych Mistrzostw Świata tracimy punkty. Także, także nie przedłużając, zaczynamy nowy odcinek i pamiętajcie o hat-tricku kanału sub, like, dzwoneczek i oczywiście komentarz pod tym filmem. I także zachęcam Was do obserwowania mojego TikToka, zostawienia obserwacji i serduszek, ponieważ tam też są bardzo ciekawe i dobre informacje na temat królewskich. Także nie przedłużając, zaczynamy odcinek. Moi drodzy, a więc zacznijmy jeszcze raz od składu, który wystawił wczoraj Xabi Alonso na ten mecz. W bramce Courtois, w obronie Trent Alexander-Arnold, Asensio, yy, Huijsen i Fran Garcia, w pomocy Valverde, Tchouaméni, Bellingham i atak stanowili Rodrigo, Gonzalo Garcia i Vinicius Junior. A z ławki rezerwowej Xabi Alonso wpuścił Ardę Gülera, Lucasa Vazqueza, Brahima Diaza, Victora Munoza i Luka Modrica. Znakiem zapytania był występ Kyliana Mbappé w tym meczu, ale niestety Kylian Mbappé nie mógł zagrać w tym meczu, ponieważ niestety się rozchorował i także w dzisiejszym odcinku nie będzie M jak Mbappé, ale miejmy nadzieję, że nasz najlepszy zawodnik wróci szybko do zdrowia i zagra w następnym meczu. A teraz przejdźmy do mojej opinii i analizy po meczu z Al-Ittihad. A więc pierwsza połowa meczu, co tu dużo mówić, wyglądała jak wyglądała. Wyglądała w taki sposób, że Los Blancos grali w stylu Ancelottiego z poprzedniego sezonu, czyli głęboka defensywa, yy, yy, jakieś tam długie zagrania na wolne pole, jakieś tam lagi na Viniciusa i, i Rodrigo, a zagram długą piłę, a oni zrobią robotę. Ale tak się nie da, nie da się grać. Tak nie dało się grać, bo bądźmy szczerzy, to zespół z Arabii Saudyjskiej był lepszy w pierwszej połowie. To zespół z Arabii miał więcej sytuacji do, do zdobycia bramki. Gdyby mieli lepszą skuteczność, to szczerze wam powiem, mogliśmy ten mecz spokojnie przegrać I, i, i nawet punktów by nie byłoby za ten mecz, bo naprawdę to była fatalna, słaba pierwsza połowa. Ogólnie tragiczna gra w obronie, zero jakichś pomysłów na grę, mało było ruchów w ataku, jedynie co później udało się tam zrobić to Rodrigo, który spróbował uderzyć z dystansu, ale ta piłka minimalnie przeszła nad poprzeczką i to było tyle. Ale na całe szczęście przyszła ta trzydziesta czwarta minuta i jedna dobra akcja królewskich w tej pierwszej połowie, ofensywna. Szybka kontra, Vinicius przejął piłkę na środkowej części boiska, zagrał do Rodrigo, który zauważył na, na wolne, niekryte pole Gonzalo Garcia, który na całe szczęście po obu nogach trafił piłką do siatki, bo najpierw Gonzalo trafił prawą nogą, ale na całe szczęście ta piłka jeszcze odbiła się od lewej nogi i wpadła do bramki i bramkarz gości został pokonany i było jeden do zera dla królewskich. I kiedy wydawało się, że po tej bramce Los Blancos wrócą do gry, że będzie już ta gra wyglądała lepiej, to niestety w czterdziestej pierwszej minucie goście dostali rzut karny, ponieważ Raul Asensio tam dotknął przeciwnika w polu karnym. Moim zdaniem po powtórkach mam jakieś wątpliwości, czy tam powinien być rzut karny. Dla mnie to był taki miękki faul. Sędzia spokojnie mógł nie dać tego karnego, ale ostatecznie <laughs> niestety dał ten rzut karny dla gości i, i tą jedenastkę niestety wykorzystał Ruben Neves i było jeden jeden. I tak zakończyła się ta pierwsza połowa wynikiem jeden jeden. Bardzo słaby Real Madryt, typowy, beznadziejny, nie dało się na tą pierwszą połowę lepiej patrzeć. Ale w drugiej połowie już ekipa królewskich po, po tych zmianach odżyła, grała bardziej odważnie, nie była tak schowana do, do defensywy, grała odważnie, ofensywnie. Nawet mieliśmy tam naprawdę kilka dobrych szans. Na początku tej drugiej połowy swoją szansę miał Arda Güler, który trafił w poprzeczkę. Później swoją sytuację miał Gonzalo Garcia, który niestety jego strzał obronił Bono. I później mieliśmy takie fale momentów, że ta gra była trochę lep-, lepiej, że już Real Madryt szukał tej drugiej bramki, ale też nie odbyło się bez błędów naszej obrony. Jasne, Hansen też jeden błąd popełnił, ale na całe szczęście zawodnicy z Arabii nie wykorzystali swoich sytuacji, ale problem leży w tym, że Kiedy masz po bokach Frana Garcia i Lucasa Vazqueza, to nie może być dobrze. I, i, i to było widać w tym meczu, że Lucas Vazquez i Fran Garcia nie potrafią ani atakować, ani tym bardziej bronić. Tak, także to jest dla mnie taki sygnał i myślę, że nie tylko dla kibiców Realu, ale też dla Pereza, że czas najwyższy pożegnać się z tymi obrońcami. Ja wiem, że Vazquez już y, prawdopodobnie odejdzie, ale moim zdaniem Fran Garcia też nie pasuje moim zdaniem do Realu Madryt. I kiedy wydawało się, że naprawdę ten mecz skończy się remisem, że to będzie ka- katastrofa, że stracimy punkty z Al Hilal, że to będzie klęska, to w ostatnich minutach meczu mieliśmy taką sytuację, kiedy <laughs> bądź co bądź Fran Garcia został spanowany w polu karnym i to była słuszna decyzja, nawet dobrze podpowiedział sędziemu, że tam Garcia został uderzony w polu karnym w twarz i jedyna dobra decyzja to był rzut karny. I ten rzut karny myśmy dostali i kiedy wydawało się, że Federico Valverde będzie naszym bohaterem, że trafi z jedenastu metrów, że pokona Bono i da nam trzy punkty i zwycięstwo, to to, to wyobraźcie sobie, że Federico Valverde niestety nie trafił rzutu karnego, ponieważ Bono wyczuł jego inter, in, intencje, nawet ta słaba dobitka nic nam nie dała, także w kiepskim, fatalnym stylu zaczynamy klubowe Mistrzostwa Świata, remisujemy już w pierwszym meczu tego turnieju. Także bądź co bądź, jak to jeden z kibiców napisał, że y, pierwsza połowa była beznadziejna, była w stylu gry Ancelottiego, druga była trochę lepsza, ale jakoś jest taka sama, czyli dalej gramy to samo, co było za Carlo Ancelottiego i myślę tutaj, tak szczerze mówiąc, że, że Xabi Alonso ma naprawdę ciężki początek w Realu Madryt i naprawdę ten zespół i tą ekipę czeka sporo, dużo ciężkiej pracy, żeby w końcu ta gra wyglądała o nieco lepiej w tych kolejnych meczach, no bo to, co wczoraj myśmy oglądali, to naprawdę to była po, po, po prostu jedna wielka parodia i kabaret. Ja już nie chcę dobijać naszych zawodników, jak grali, bo grali słabo, wiadomo, ale, ale atutem jest to, że Courtois wbił taką szpilkę Ancelottiemu po meczu w czasie wywiadu. Także widać to, że jeszcze ten obecny Real Madryt budowany na Xabim Alonso ma jeszcze w głowach mental Carlo Ancelottiego i trzeba tym mentalem Ancelottiego zakończyć, bo jak tak dalej Ta gra będzie wyglądać jak wczoraj, to daleko z tym nie zajedziemy. Tak prezentuje się tabela grupy H klubowych Mistrzostw Świata. Na pierwszym miejscu Red Bull Salzburg, który pokonał Pachukę dwa jeden i jako debiutant yy, zdobył pierwsze trzy punkty i prowadzi w tabeli. Na drugim miejscu wspólnie Real Madryt i Al Hilal, którzy mają po jednym punkcie. Remisują ze sobą w tej pierwszej kolejce i ostatnie miejsce zajmuje meksykańska Pachuca, która wczoraj przegrała z Salzburgiem jeden dwa i niestety nie zdobyła tych punktów, także ta pierwsza kolejka, jak patrzymy na tą tabelę, to naprawdę jest sensacyjnie, ale mam cichą nadzieję, że po tych dwóch kolejkach coś się w tej tabeli zmieni. No i na sam koniec to, co nas czeka w tą niedzielę, dwudziesta pierwsza zero zero czasu polskiego, dwudziestego drugiego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego roku i drugi mecz królewskich w klubowych mistrzostwach świata i mecz z Pachuką, z Pachuką, która w pierwszej kolejce przegrała, tak jak mówię, z Salzburgiem, nie zdobyła ani jednego punktu, za to dla nas ten mecz ma być odpowiedzią na to, że jesteśmy Realem Madryt, bo to, co, co było wczoraj, to nie był Real Madryt, to był po prostu jakiś tam y, y, mizerny zespół, który nie potrafił nic y, zagrać. Ale wracając do drugiego meczu, myślę, że jeżeli zagramy na odpowiednim, właściwym poziomie, to ta Pachuca jest spokojnie do pokonania. Pamiętamy y, dziesięć lat temu, bo był finał klubowych Mistrzostw Świata, że myśmy tą Pachukę pokonali wysoko. Jasne, to był inny Real Madryt, inny skład, bardziej lepszy, ale patrząc tak na papierze, to jest, jesteśmy faworytem tego meczu. Pachuca też ma swoje atuty, ale też Pachuca ma swoje minusy. Można ich ukuć tylko pod jednym warunkiem, że jeżeli Real Madryt zagra po prostu bardzo dobry mecz i my jako kibice liczymy na to, że w końcu zobaczymy ten właściwy, odpowiedni Real Madryt, a nie ten Real Madryt wczoraj, który grał w stylu reprezentacji Polski, długa laga na wolne pole i już coś się zrobi. Chcę w tym meczu z Pachuką zobaczyć trzy punkty, pełne zwycięstwo i lepszą grę w obu połowach tego meczu. Ja dziękuję za oglądanie tego odcinka. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam podobał Wam się pierwszy mecz Realu Madryt pod wodzą Xabiego Alonso. Czy jest jeszcze sporo do poprawy waszym zdaniem, czy jeszcze to według Was to będzie taki proces, który powoli, powoli będzie laskował? I dajcie też znać w komentarzach waszym zdaniem, Yy, czy, czy z Pachuką zagramy lepiej? Też możecie w komentarzach napisać wynik yy, tego meczu z Pachuką, możecie ten wynik też typować. Także widzimy się w komentarzach, widzimy się w następnym odcinku tuż po meczu yy, z Pachuką. Trzymajcie się ciepło. Uno, dos, tres, Hala Madrid i nada más. Cześć, do zobaczenia tuż po drugiej kolejce fazy grupowej klubowych Mistrzostw Świata z Pachuką.